Siemanko, tu SweetFilmiki. Dzisiaj zagramy sobie w grę Life. Tak, to jest nazwa. Grę znalazł mój brat na... To się kręci. Na gry jeja. Więc SweetFilmiki. Zapoznałem się trochę z tą grą. Jakiś serwer. Gra polega na tym. Jesteśmy królikiem lub jakimś innym zwierzęciem. Musimy zjadać innych. Pijemy wodę. W ogóle. Tam był totem królika, to jak podejdziemy, to się zamieniamy w królika. Są jeszcze lis, jeleń, wilk, niedźwiedź. Tu mamy poziom głodu, życie, pragnienie. Królik mogą się chować w norach, to jest fajne bardzo. Kikam, kikam, kicam. To jest wilk. Zjem go. Jestem kanibalem. Nie kanibalem, kurde. Jak jestem kanibalem, to muszę jeść króliki. O, tam jest totem, zaraz pójdę. Chodź tu. Uciekł mi. Mniejsza. Idę do tamtego totemu. I nawet z jakiej byle jakiej, z jakiej byle jakiej, z jakiejkolwiek wysokości spadamy i tak przeżyjemy, więc to jest bardzo fajne. Nie wiem, czy fajne, czy głupie. Aha. Miałem nagrać niedźwiedzia. Nie lubię niedźwiedzi, bo są strasznie wolne. Miałem nagrać Medal of Honor czy Call of Duty, nie pamiętam, i Gothica 4 czy coś takiego. Nie nagrałem, bo jeszcze do mnie nie przyszło. Nagrywarka. Nie mam w co włożyć płyty, żeby zainstalować. Trochę się to przedłużyło. Przedłużyło się i postanowiłem chyba, że będę nagrywał Call of Duty. Tak się <laughs> ściągnęło mnie trochę i przestałem mówić. Będę nagrywał Call of Duty. Będę robił cięcia tak co 10 minut. No to jeden odcinek będzie zawierał, na przykład będzie odcinek, będzie podzielony na dwie części, na przykład 10 minut i 10 minut i to będę nagrywał jedną rundę. Znaczy, ile tam są rundy czy coś. O, co jeszcze? Dlaczego nie ma Happy Wheel? Będę to nagrywał wtedy, jak będę miał ochotę. No nie lubię na przymus robić różnych rzeczy. Trochę nudne, zaraz tylko kicam. Muszę znaleźć jakiś totem, być wilkiem, albo znaleźć dziurę, żeby pokazać norę. Ja latam. Wow. Jaha.
Co jeszcze dotyczące kanału? Nie wiem. O, znalazłem norę. Co dotyczące kanału? Tam chyba niedźwiedź jest. Ja się skryję. Nie wiem co jeszcze. Link do gry będzie w opisie. Można nawet się mnożyć, a nie ma żadnego innego osobnika. Tak, niki widać. Link na pewno będzie. Na pewno, na 100%. O, co jeszcze miałem powiedzieć? Dobra, w jelenia się zamienimy. <laughs> O, trzy króliki zamieniają się w jelenia. <laughs> O, jestem łanią. Chodź, chodź się mnożyć. Chodź się mnożyć. Chodź się mnożyć. Chodź się mnożyć. Musimy przetrwać. Nasz gatunek musi przetrwać. Nie uciekaj. Coca-Cola. <laughs> Ja, fajnie. To będzie... Tak, to jest wilk, który zaraz mnie zje. Trzeba uciekać. Co tu jest? Wilk. Teraz ja go zjem. Dobra, będę kanibalem. Gdzie zjadłeś moich braci? Debile. I zjadłem. O, mam mięso? Najadłem się. Wzrosła. Dobra. Królik mnie atakuje. A. Teraz tak. No, chyba się pożegnam. Nie było aż takie fajne. Nudne nawet. Ale tak bardziej informacyjne. Więc pokaż twarz. Tak. W takim miłym kółeczku zakończymy ten odcinek. Na razie.